Działania łączne. Napiszę przykład, spróbujemy go rozwiązać, pamiętając oczywiście o kolejności wykonywania działań, czyli najpierw nawiasy, potęgowanie, pierwiastkowanie, mnożenie, dzielenie i na samym końcu dodawanie, odejmowanie. Jeśli są w przykładzie dwa działania z tego samego poziomu, czyli mnożenie na przykład i dzielenie, czy dodawanie, odejmowanie, to robimy po kolei, w takiej kolejności, w jakiej zostały napisane. Spróbujmy zrobić taki przykład. 40 podzielone przez minus 2 do kwadratu. Najpierw zawsze się przyjrzyjcie. Nie liczyć jak najszybciej się da, tylko trzeba się przyjrzeć, co muszę robić najpierw. Czy dzielenie, czy potęgowanie? No potęgowanie. To, co podkreślone, obliczam, to, co niepodkreślone, przepisujemy, przypominam. Będzie to dotyczyły te zasady zawsze wszystkich liczb, jakie znamy. Czyli 40 przepiszę, znak dzielenia przepiszę i policzę, ile to jest minus 2 do potęgi drugiej. No minus 2 do potęgi drugiej to jest minus 2 razy minus 2. Jak mnożę ujemną przez ujemną, to wynik jest liczbą dodatnią. Może zapiszmy. Tylko że tu będzie tak. Nie wiem, czy potrzeba, czy lepiej w głowie. To jest moje potęgowanie. Wzięłam dodatkowy nawias, żeby wiedzieć, że najpierw to muszę policzyć. Gdyby tego nawiasu nie było, to kolejność działań by wymuszało takie działanie. I teraz tak, to przepisuję 40, podzielone przepisuję, a to liczę. Ujemna razy ujemna jest dodatnia, 2 razy 2 jest 4. Mogłam napisać plus 4, ale jak nie ma znaku, to i tak jest plus. 40 podzielone przez 4 jest 10. Minus 40 podzielone przez minus 2 do kwadratu. Wydaje się, że dosyć podobny przykład, ale oczywiście najpierw potęgowanie. Przepisuję to, co niepodkreślone. Minus 40 podzielone. Minus 2 do kwadratu policzyliśmy sobie. Minus razy minus, 2 razy 2 to będzie 4. A teraz ujemną minus 40 chcę podzielić przez dodatnią, bo jak nie ma znaku, to tu jest plus, czwórkę. Wynik, dwie liczby o różnych znakach, wynik jest liczbą ujemną. 40 podzielone przez 4 mam minus 10.
3 razy minus 5 do potęgi drugiej odjąć 2 do potęgi trzeciej. Do potęgi drugiej mówimy do kwadratu, a do potęgi trzeciej możemy też mówić do sześcianu. Co robimy najpierw? Pamiętam o kolejności działań. Najpierw potęgowanie, czyli tu, bo ten nawias służy podkreśleniu, co podnoszę do potęgi. Trójkę przepisuję, razy przepisuję, minus 5 razy minus 5. Ujemną mnożę razy ujemną, dwie liczby o tych samych znakach, dwie liczby ujemne, to wynik jest liczbą dodatnią, a 5 razy 5 jest oczywiście 25. Czyli to jest to. Teraz minus przepisuję. Co mówią, żebym podniosła do potęgi trzeciej? Zwróćcie uwagę, że nie mówią, żebym podniosła do potęgi trzeciej minus 2, tylko 2. Ten minus jest, odejmowanie jest później. Czyli 2 do potęgi trzeciej. 2 razy 2 razy 2 jest 8. To będzie tak. Teraz o, to jest to, to. Tu jest ósemka, a to minus zachowane. Teraz co będę robiła najpierw? Mnożenie czy odejmowanie? No oczywiście mnożenie. 3 razy 25 jest 75. Odjąć 8 jest 67. Tylko chciałam jeszcze zwrócić uwagę na ten przypadek, bo prawdę mówiąc, bardzo często uczniowie tutaj się mylą. Taki zapis minus 2 do potęgi drugiej to znaczy minus 2 razy minus 2, czyli plus 4. Ale taki minus, taki zapis minus 2 do potęgi drugiej znaczy minus przepisz i 2 pomnóż przez 2, czyli podnoszę do potęgi drugiej tylko to, co jest zaznaczone. I teraz to będę robiła, minus przepisuję i 2 razy 2 jest 4. Zobaczcie, że otrzymaliśmy zupełnie różne wyniki. Warto sobie to właśnie zapamiętać, bo prawdę mówiąc na egzaminach bardzo łatwo i na klasówkach ucznia złapać właśnie na tym, że źle tą liczbę określi. Tutaj tego plusa też może w ogóle nie być, ale może też być, nie jest błędem.